Siema, dzisiaj jest taka akcja, że nagram odcinek z Randonautiki. Zobaczymy sobie, tam kiedyś nagrywałem, coś tam próbowałem, ale dzisiaj postanowiłem zrobić o tym taki lepszy, można powiedzieć, materiał. Także co, zaraz odpalam aplikację, kamerę na czoło i ogień. No i dobra, apka odpalona. Generujemy. Mamy tutaj punkt wygenerowany. Rozpocznij podróż. Całkiem niedaleko. Dobra. Trzeba sprawdzić. Można powiedzieć, że kawałeczek stąd. Dobra, będę na miejscu, to się włączę. Dobra, a więc dojechałem tutaj do miejsca takiego. Tu jest droga, tak jak widać. Ale do miejsca docelowego jeszcze mamy kawałek w tamtą stronę. Dobra. Trzeba będzie się poprzedzierać trochę tutaj, widzę, przez ten las, bo tutaj no, ścieżki nie ma. Tutaj wygląda, jakby miała być jakaś... No to wygląda, jakby miała być droga, ale jeszcze zapewne drogi tutaj nie ma, z tego co widać. Jakieś oznaczenia mamy na drzewie 21, to pewnie do wycinki będzie robione. Przede mną jest górka. Tylko jeszcze zobaczę, czy dobrze idę. No na to wygląda, że trochę zbaczam, ale pójdę w tą stronę, zobaczymy. Chociaż wiadomo, jak to w lesie jest też z zasięgiem. Raz ta aplikacja, mam na kanale chyba film, doprowadziła mnie do... W takim lesie, w zagajniku sobie ktoś zrobił taką siłownię crossfitową na świeżym powietrzu. Były opony, jakieś tam inne dziwne akcje.
Wygląda, jakby tutaj normalnie droga miała być. Dziwna akcja. Jestem w lesie. Kurde, przeszłem. No przeszłem to dość sporo, to musi gdzieś tam. Gdzieś tam to musi być. Postaram się tam dojść bardziej do tego, to się włączę, bo za daleko już przeszedłem. Idę zobaczyć z powrotem. Już niedaleko. Przed siebie i zostawię tutaj rower bardziej przed siebie. Teraz znowu za daleko jakby idę. Czyli ja tutaj do tej drogi, co widać. Tam jest ta droga. Ale teraz jakbym musiał się cofnąć. Ale tutaj do lasu. Się nie ruszył w ogóle. To ogólnie tutaj nic nie widzę. No, zatrzymało się w miejscu. No ale jakiś promień musi być. No w każdym razie, o, teraz ruszyło. I znowu za daleko. To tutaj w tą stronę. Gdzieś. A patrzę na ziemię, może też powinienem patrzeć coś do góry bardziej. Na drzewach czy coś. No jeszcze jakby do przodu. Dziwna akcja, <laughs> bo takiego czegoś już dawno nie robiłem.
O, jeszcze telefon. Kurczę, nie wiem, no tutaj no jestem w tym punkcie, można powiedzieć, bo jeżeli tu jest, w sumie nie. Jeżeli tu jest droga, tamta, to powinienem się na prawo skierować tutaj lekko. No ale to jest tylko ta droga. U góry na drzewie nic nie widać. Nie wiem. No teraz pokazuję, żeby się jeszcze cofnąć, że to jest jakby tutaj i bardziej wrzucę tyłem do drogi, że tam, w tamtą stronę. Jak widać śmieci. Od czego to jest pudło? Wkłady papierosowe jakieś. Ale tam jest w środku chyba wkład, bo jest... No nie wierzę! No nie wierzę! Pieniądze tutaj są. Kurde, rękawiczkę mam. Ale jazda! Są monety jakieś tu w środku. Założę rękawiczkę chociaż jedną, bo to nie wiadomo, czy to nie będzie ostre coś. No dalej. Jest wkład i są drobniaki. Ale jazda. Do tego to się nie spodziewałem, ale to na pewno to nie chodzi, to jest przypadek, no bo to by było przecież, ale... Piątka, piątka, dwie dwójki. O cholera, no. Wkład też jest. To jest olejek. Zamknięty. 2, 4, 9, 14, 16 zł. To jest, nie no, to jest przypadek przecież na pewno, no bo jak? Tutaj wycinka ogólnie trwa, może jakiś gość, ale ja nie wierzę w ogóle. Drobniaki i wkład do papierosa. A coś mnie tkło, żeby ten kartonik kurde podnieść.
Wracając na mapę zobaczyć. No to i tak to nie jest ten punkt. Chociaż nie wiadomo. No to jest ten punkt, bo wariuje mi tutaj. Zobaczmy, a pokażę jeszcze na tym. Nie, to już wyjdzie z Randonautiki. Co te ptaki tutaj tak? No jestem w tym punkcie, wieś. Jest promień. Tutaj jest ten szlak. Ja jestem tak, powiedzmy, odwrócony. No to tutaj, to w tym miejscu. Wezmę te papiery i je wyrzucę. Bo takiego czegoś to się nie spodziewałem tutaj. Ale jazda. Szlak jest za mną. No ale tutaj w tym promieniu, no to teraz bym idealnie bym był. Można powiedzieć trochę jeszcze w tą stronę. Powiększę. No to jest, to teraz bym musiał się odwrócić i to jest tutaj, gdzie byłem, gdzie w którą stronę mi pokazuje. No strasznie wariuje. No to będzie w tym miejscu. Mniej więcej, no jest w promieniu, ale jaja. Tego to się nie spodziewałem. Papiery gdzieś... A to jest otwarta ta grzałka? Nie wiem. Papiery gdzieś wyrzucę. Zobaczmy na tym. Tutaj jest szlak spacerowy tam. Tutaj co widać na mapie. Czyli ja stoję plecami. Teraz znowu mi pokazuje. W tamto miejsce, gdzie byłem, gdzie te znalazłem. Zobaczmy. Pójdę. Się ruszę. No tego jeszcze nie grali. O, czyli idę dobrze. A ten kartonik znalazłem tutaj. Albo tam przy drzewie. No a teraz jestem w punkcie, także nic innego tutaj nie widać.
To są jakieś jaja. Więc no dobra, no to no nie będę już tutaj łaził. Bo tak jak widać, to nic nie widać. Jestem w tym punkcie idealnie. Chociaż to będzie prawie... Momencik. To jest tak. Czyli on jeszcze by musiał być bardziej tu. U góry nic nie widać na drzewach. Na dole też nic nie widać. Także pokazuje mi centralnie tutaj to miejsce. Także muszę się dobrze rozejrzeć u góry jeszcze, czy na drzewie może coś wypatrzę, czy nie. No powiem wam, że jestem w lekkim szoku. No dobra, to by było na tyle. Chciałem sprawdzić tą aplikację i teraz ogólnie to już nie wiem, co myśleć o tym wszystkim, ale no spoko. Przypadek, zapewne przypadek, no bo tutaj co za droga? Nie wiem, w sumie nie wiem. Napiszcie w komentarzu, co ty myślicie. Nara, do następnego.